Chciałbym zaprezentować teraz niebieską samiczkę o numerze 12319. Jest to późna samiczka. No chyba jedno piórko ma spierzone, ale już taka po sobie. Tutaj widzę, że się ładnie zaczyna pierzyć, już się tak z grubsza przepierzyła. Ojcem tej samiczki jest mój gołąb taki podstawowy rozpłodowy, a kiedyś bardzo dobry lotnik o numerze 1. Kapitalnie ten gołąb latał. Przez kilka lat był najlepszym lotnikiem oddziału, okręgu w różnych kategoriach. Liczony zawsze do mistrzostw oddziału, do mistrzostw okręgu. W regionie był najlepszym lotnikiem. No taki super lotnik. Wywodzi się on z linii Hurricana, od Flomansa. Z dołu znów matką też jest samiczka 66, to jest też linia Hurricana, czyli czyste Flomansy. Samiczka może taka nie jest za duża, ale jest pełniutka. Tutaj jak ją się trzyma, to tak powinna wyglądać właśnie, bo ten jedynka, jej ojciec też, jak był młodym gołębiem, to identycznie wyglądał. Fajne piórko. Bardzo ładna samiczka.